Jeśli w swoim życiu odczuwasz coś takiego, co moglibyśmy nazwać przyciąganiem do Pana Boga, niekoniecznie teraz, niekoniecznie dzisiaj, ale wiesz o czym mówię: że coś przyciąga Cię do Pana Boga, to znaczy, że wypełnia się Słowo Boże, i dzisiaj Ewangelia mówi nam, że to tak naprawdę Ojciec tak działa. Że to Ojciec Ciebie przyciąga do siebie. Jest to Jego działanie i Jego wola. Jest to fantastyczna informacja również dla Ciebie, dlatego, że jeśli takie przyciąganie jest, to wiążą się z tym też bardzo konkretne dary. To znaczy, jesteś Jego uczniem. Ojciec tych, których przyciąga, też czyni swoimi uczniami. Jezus też nam mówi, że jeśli wierzysz w Niego i spożywasz chleb eucharystyczny, masz życie wieczne. Więc to naprawdę jest dobra nowina dla nas wszystkich, dla ciebie. Pozwól się przyciągnąć Ojcu do siebie i bierz w obfitości te dary, te obietnice, które On Tobie daje dzisiaj.